Kto ma jeszcze?
Maćko.
Maćko, ja tu mam jeden zapasowy, ale tam mieliście mieć
Aha.
Ale pasuje było, było na pięciu operatorów,
pięciu ludzi w podwórku.
Dobra, tak, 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 więc okej.
dokładnie.
Okay. Danikas, wróć się po ładunek, poszukaj tego trupa, zasuwaj na sto dwadzieścia.
Zrozumiałem.
Reszta zająć pozycję do obrony i do osłony. Czekajcie, czekajcie, ej. Na sześć zero sprawdzić tą ciężarówkę.
Alfa ja brawo, Alfa ja brawo.
Już się robi.
Drugi B T R został wyeliminowany.
Brawo, tu Alfa, zajebista robota, my minujemy, niestety straciliśmy jednego człowieka, musimy się dozbroić.
John, mamy, mam trupa, zabieram ładunki i wracam.
Okej. Dobra, Maverick, e, sprawdź mu wszystko, co tam jest.
Okej, wracam do waszej pozycji, nie strzelajcie do mnie.
Okej. Maćko, rozejrzyj się, czy ci na dupę nie włażą patrole.
No właśnie tak się rozglądam i szczerze mówiąc, jakbym tam dwa zeszedł, to bym czuł się bezpiecznie niż tutaj.
W ciężarówce nie ma niczego.
Okej, no to odwrót w kom- do kompleksu.
Panowie, a może byśmy zebrali jakieś fanty?
Danikas, ruchy. Danikas, został jeszcze jeden ładunek zbędny?
Niestety nie.
Okej.
Też.
Dobra, Shadow, wybijamy.
Zaminowaliście wszystkie zbiorniki na krzyż?
Okej, ekipa, e, wycofujemy się na wydmy na osiemdziesiąt. Właściwie nie, wycofujemy się na dwadzieścia w stronę wraku B T R-a. Brawo, tu Alfa, wycofujemy się w stronę wraku B T R-a. E, widzimy was, e, spotkamy się i będziemy się wycofywać dalej na północ. E, za chwilę zbiorniki są zaminowane, za chwilę wysadzimy je w powietrze.
John?
Coś.
Tak.
Yy, za chwilę, to jest pojęcie względne, bo jak wysadzisz za chwilę, to ci zginiecie.
Spokojnie.
Trzeba noktowizory wyłączyć.
Okej, brawo, osłona.
<laughs>
Nie no, na serio, to pierdolę.
Właśnie, Maćko, gdzie ty jesteś? Bo ty też musisz tam się, wiesz, wycofać.
No też aktualnie tak mniej więcej troszkę bliżej jestem już przy pozycji Bravo.
No słuchaj, my już razem z Brawo jesteśmy po drugiej stronie.
Yy, czyli azymut wasz. Znaczy wasza pozycja.
Nasza dwadzieścia trzydzieści od kompleksu. Nawet, nawet ostrzej. pięćdziesiąt.
A pozycja na, na mapie?
Ja już nie mam zasięgu bomb, nie mogę ich zdetonować.
No, ja jeszcze mam.
Radek to sam.
Dobra, przejdziemy na zachód, tam będzie dalej bliżej tego rurociągu, powinno nas... Powinien nas... Okej, okay, panowie, panowie, dwa cztery zero, dwa cztery zero schodzimy.
Okej, John, widzę was. Widzicie mnie? Jestem na azymucie od was południowy wschód.
Nie. Uwaga, od południowego wschodu zbliża się Maćko, nasz snajper. Nie, nie, nie zastrzelcie go, brawo.
No, to Radek, ja też nie mam zasięgu bomb.
Okej, panowie, podejść do mnie, podejść do mnie, ja świecę laserem.
Dobra, mam zasięg.
Tutaj, tutaj niżej.
Tu jest zasięg, tu jest zasięg.
Powinniście mieć zasięg, a ta, także da się schować chyba za granią, tak żeby was nie zraniło. Więc
Detonujcie, to ja straszę.
jeszcze nie detonować, jeszcze Maćko dobiega.
On jest na tej samej, w tej samej odległości to my, także.
No, nie zupełnie.
No, jesteśmy za mm, wzgórzem jakby.
No ja tam, jak widzę, to jestem dokładnie na linii do mojej wzroku, do mojej bomby.
Dobra, dobra. Już się, już się tak nie ten, już się tak nie, już się nie tak yy, nie kokosić tutaj. Rozciągnąć się mimo wszystko chociaż trochę. I panowie przygotować się. Black, masz, nagry- masz nagranie włączone?
Black, wyłącz noktowizor.
Panowie, ognia!
O, ostatni kolega nie znowu. Pierwszy raz zdaje się. Co to tam
No. K- komu nie odpaliło ładunków wszystkich?
Jeszcze jedna obra stoi.
No jeden stoi.
O, tak.
Okej, to byłem ja, John. Jak byłem przy tobie, to było za daleko. Musiałem się trzy metry przybliżyć.
Okej.
I co?
Dobra, zadanie zostało wykonane?
Niestety chyba nie.
<laughs> Się wszystko jara.
Dobra, zostało wykonane. Wszyscy widzieli, jak wyleciało w powietrze.